Hola, buenas tardes. Proszę Państwa, ceremonia otwarcia 25. letnich Igrzysk Olimpijskich. Za chwilę wielki, ponad trzygodzinny spektakl, który obejrzy blisko 3,5 miliarda ludzi na świecie za pośrednictwem 150 stacji telewizyjnych. Specjalnie skomponowana na otwarcie piosenka, którą śpiewają nieżyjący Freddie Mercury i słynna gwiazda operowa hiszpańska Montserrat Caballé. Igrzyska ze swoim uniwersalnym przesłaniem spotkania ludzi ze wszystkich kontynentów, wszystkich ras, wszystkich światopoglądów już dawno przestały być tylko wydarzeniami sportowymi. Jest coś niezwykle fascynującego w tej prostej idei opartej na umowie fair play. Na naszych czasach rozpadały się systemy totalitarne, padły imperia, a naiwna wydawałoby się filozofia barona Coubertina, twórcy nowożytnych igrzysk, gromadzi dziś na stadionie reprezentantów aż 183 państw.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim, no nareszcie się to zaczęło. Atlanta czekała na ten moment 6 lat od chwili przyznania organizacji Igrzysk Świat, 4 lata od Barcelony. 83 tysiące widzów na Stadionie Olimpijskim odliczało wspólnie countdown pokazywany na wielkiej, świetnej tablicy, kiedy wreszcie rozpocznie się ceremonia 23. letnich Igrzysk Olimpijskich, 26. Olimpiady.
Dzień dobry, witamy Państwa z Sydney.
Witamy ze stadionu Australia, największego stadionu w historii letnich Igrzysk Olimpijskich. 110 tysięcy widzów przyszło, by obejrzeć to największe wydarzenie każdych igrzysk, ceremonię otwarcia. Proszę Państwa, tutaj czuje się kapitalny klimat, podniecenie, nastrój wyczekiwania, jaka będzie to uroczystość, chociaż wcześniej odbyły się już dwie próby z kompletem widowni, no i część osób wie, jak będzie przebiegać ta uroczystość. Witamy Państwa zatem. Piękny sierpniowy wieczór, jakich w Atenach wiele. Za chwilę kilkaset stacji telewizyjnych, radiowych przekaże obraz i dźwięk z otwarcia 28. letnich Igrzysk Olimpijskich w Atenach. Cały świat będzie wpatrzony w ateński stadion olimpijski, przyozdobiony dachem architekta Santiago Calatrawy, przypominający morskie fale. Grecja żyjąca przy morzu z morza, tak ważnego dla jej historii, ale także całego Mediterranee. Dobry wieczór Państwu. Wszystkie ważne wydarzenia w dawnym Imperium Chińskim odbywały się przy udziale Fu. Mamy 2008 bębnistów. Przed nami ceremonia otwarcia 29. Igrzysk Olimpijskich. W kraju, za którym stoi 5000 lat historii i wielka cywilizacja. W mieście, które bywało stolicą imperium i dynastii władających światem. Chińczycy twierdzą, że zaszokują świat rozmachem Igrzysk Olimpijskich, których przygotowania kosztowały ponad 70 miliardów dolarów.
Dobry wieczór Państwu. Zapraszamy na rozpoczęcie ceremonii otwarcia Igrzysk 30. letniej Olimpiady w Londynie. Widowisko, które za chwilę zobaczymy, ma być hołdem dla dziedzictwa Brytanii. Inspirowany przez sztukę Szekspira Burza, dyrektor artystyczny tej ceremonii, Danny Boyle chce przenieść nas na Wyspę Cudów. Sam Londyn, zrodzony z proroczego snu Brutusa, jest miastem wizji, proroctw i bezmiaru. Dobry wieczór, witamy z Marakany. Rozpoczynamy relację z 31. letnich Igrzysk Olimpijskich od planu postaci Chrystusa Odkupiciela z Corcovado w obejmującym geście miasto Igrzysk Rio de Janeiro.
Jak pisał Julian Tuwim w najpiękniejszym polskim poemacie Kwiaty Polskie. W Rio, na szczycie Corcovado stoisz kamiennym wielkoludem, z ramiony rozkrzyżowanymi. W dzień jesteś krzyżem, w nocy cudem. Bóg krzyżo człowiek świeci ziemi jasnością fosforycznie bladą.
Podobno Bóg tworzył świat przez 6 dni, a siódmego zamiast odpoczywać stworzył Rio de Janeiro, magiczne miasto. Przez najbliższych 17 dni będzie tu płonąć ogień olimpijski, symbol trwałości i tradycji.